Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd magazynów Lego na kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj mam ze sobą trzy magazyny, czyli Lego Ninjago numer czwarty, następnie Lego Marvel Avengers numer drugi oraz na samym końcu Lego Star Wars numer piąty. Każdy z tych magazynów kosztował po czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Was teraz zachęcam do zostawienia łapki w górę, a ja już zabieram się do unboxingu tych magazynów. Jeszcze zanim przejdziemy do dodatków, no to zobaczmy sobie, co będzie w następnych numerach tych magazynów. jedenastego maja otrzymamy składającego się z dwudziestu ośmiu elementów imperialnego bombowca T I E. No i powiem wam, że tak na pierwszy rzut oka ten mini model wygląda dosyć słabo, też już coś podobnego kiedyś mieliśmy, ale ja zapewne sobie kupię ten magazyn, no bo po prostu magazyny Lego Star Wars od kilku lat konsekwentnie sobie zbieram. Następnie osiemnastego maja Jay w takim oto wydaniu, według mnie jest to całkiem spoko minifigurka i na pewno ją sobie rozważę. Jak ktoś jej nie ma z jakiegoś zestawu, no to na pewno również warto ją sobie rozważyć. No i siedemnastego czerwca Kapitan Ameryka, do tego wymienne włoski, specjalny odlew hełmu, taka podstawka, no i oczywiście sama tarcza. Według mnie jest to figurka jak najbardziej warta zakupu i ten magazyn praktycznie jestem przekonany w stu procentach, że go sobie zakupię. Powiem wam, że zapowiedzi są całkiem spoko, no może poza tym imperialnym bombowcem T I E, ale już myślę, że przyszedł czas na omówienie dodatków. Tak prezentują się wszystkie trzy klockowe dodatki. Oprócz nich w magazynie Lego Ninjago otrzymujemy jeszcze taką oto kartę limitowaną dżunglowego Jaya. Ja tych kart nie zbieram, ale zawsze jest to spoko dodatek, a mi nie pozostało nic innego, jak wzięcie się za budowanie tych właśnie saszetek. Jako pierwszego omówimy sobie tego właśnie V-Winga. Ogólnie wam powiem, że ten mini model nie jest jakiś taki najgorszy, ma on sporo fajnych oraz użytecznych elementów, ale jednak wiadomo, ja bym na przykład wolał jakąś minifigurkę. Na minus na pewno według mnie ten przód, on jest tutaj według mnie po prostu zbyt płaski, ale na pewno na plus spora ilość takich właśnie jasno-szarych wedge'y, to się na pewno gdzieś może przydać. Tutaj mamy jakieś miejsce dla sterującego. Samymi skrzydłami możemy sobie obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni. Tutaj są jakieś działka, bardzo też na plus jeżeli chodzi o elementy. Te właśnie bordowe tarcze, według mnie są to naprawdę spoko klocuchy. Z tyłu mamy również jakieś takie lotki, są też również jakieś dwa zielone silniki. Od góry wygląda to tak, od dołu prezentuje się to tak. No i to chyba tyle, co mogę powiedzieć o tym mini modelu. Tak jak mówię, lepsza by była minifigurka, ale na pewno jest tutaj sporo ciekawych elementów do wyjęcia.
Zobaczmy sobie teraz na tego Thora. Ja wam powiem, że wcześniej nie miałem takiej klasycznej wersji tej postaci w swojej kolekcji, więc jak dla mnie ten dodatek jest jak najbardziej spoko. Niestety nóżki są niczym nie zadrukowane, ale na torsie ten nadruk prezentuje się naprawdę bardzo ładnie oraz szczegółowo. Z tyłu na pleckach wygląda to właśnie w taki sposób. Dodatkowo mięciutka czerwona pelerynka, zawsze jest to spoko rzecz. Jeżeli chodzi o główkę, to jest ona dwustronnie nadrukowana. Pierwszy wyraz twarzy jest taki normalny, bardziej spokojny, a drugi prezentuje się właśnie tak. No i tutaj możemy już zobaczyć, jak te pioruny tryskają z oczu właśnie Thora. Na to klasyczne blond włoski, jeżeli chodzi oczywiście o Thora. Jako akcesoria Mjolnir, czyli oczywiście młot Thora, no i taki oto piorunek, czy też to błyskawica. No powiem wam, że według mnie ta figurka jest naprawdę spoko i jeżeli ktoś nie ma takiej wersji właśnie tego bohatera w swojej kolekcji, to jak najbardziej polecam zakupić magazyn z tym właśnie dodatkiem. Jako ostatni omówimy sobie creme de la creme dodatków w tym miesiącu, czyli szkieletowego czarownika z Lego Ninjago. Zobaczcie, tak prezentuje się ta minifigurka z bliska. Nadruki są naprawdę wybitne oraz bardzo szczegółowe. Zobaczcie chociażby na te postrzępienia szaty tutaj na dole. Podobają mi się te wszystkie frędzle, jakieś znaczki. Ja też ogólnie bardzo lubię połączenie koloru czarnego oraz zielonego, więc jak dla mnie to wypada po prostu super. Z tyłu prezentuje się to w taki sposób. Na pewno szkoda, że tutaj na tym elemencie z tyłu nie ma jakichś nadruków. Jeżeli chodzi o główkę, to jest ona jednostronnie nadrukowana i prezentuje się to w taki sposób, a na tą główkę nakładamy sobie właśnie taki oto element, który jest połączeniem takiej maski oraz czarnego kapelusza. Zobaczcie sobie na te wszystkie postrzępienia na tym kapeluszu, no naprawdę świetnie to wygląda, jest to według mnie po prostu genialny detal, a ta maska kojarzy mi się z jakimiś sektami, no naprawdę jest to fajny taki smaczek. A jeżeli chodzi o akcesorium tej minifigurki, to jest to taka laska, berło, z której wydobywa się właśnie tutaj taki oto zielony ogień. Też fajnie, że jest tutaj ten element, bo ja go wcześniej nie miałem. No muszę przyznać, że ta minifigurka jest po prostu absolutnym sztosem. Naprawdę cieszę się, że wszedłem w jej posiadanie, a jeżeli wy jeszcze nie zakupiliście tego magazynu właśnie ze szkieletowym czarownikiem, to jak najbardziej wam to polecam. A skoro też był już to ostatni omawiany dzisiaj dodatek, no to teraz przejdźmy sobie do podsumowania. Podsumowując, powiem wam, że magazyny w tym miesiącu wypadły naprawdę bardzo dobrze. Wiadomo, zamiast tego V-Winga chciałoby się jakąś minifigurkę, ale i tak nie jest to jakiś zły minimodel, a do tego ma naprawdę kilka ciekawych elementów. Szkieletowy czarownik to jest po prostu absolutny sztos i jeszcze raz wam polecam przejść się do jakiegoś kiosku, żeby sobie zakupić ten magazyn, a Thor jest naprawdę bardzo fajną oraz przyjemną minifigurką. Jeżeli miałbym wystawiać oceny dla tych właśnie dodatków, to V-Wing otrzyma ode mnie siedem na dziesięć, Szkieletowy czarownik otrzyma jedenaście na dziesięć, a Thor otrzyma dyszkę.
Naprawdę, ten szkieletowy czarownik to jest według mnie poza skalą, jest to po prostu cudna minifigurka. Wy w komentarzach możecie pisać, jak wy oceniacie te dodatki oraz jakie magazyny z LEGO sobie zakupiliście w tym miesiącu. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!